Zapraszam Was, koledzy, na nowy film. Zdrowe pszczoły, zdrowy miód. Wspaniały produkt Varroa Killer z firmy Kulbacki. Do usłyszenia. Witajcie koledzy, tutaj jest mój wspaniały produkt Varroa Killer na pszczoły. Tylko jeden mililitr na dwa litry wody. Co wspaniałego. Bardzo hodu- dużo hodowców pszczołów to używa na Varroa. Naturalny środek, nie ma nic lepszego. Wszystko dokładnie opisane. Zapraszam do współpracy. Ten środek pojedzie do Ameryki, już zamówiony. A do tego jeszcze kilo Atlantis minerałów z Morza Czerwonego gratis. Możecie to dać sobie dla wszystkich zwierząt. Minerały z Morza Czerwonego, sto procent jakość apteczna. A Varroa Killer jest w butelce szklanej z metalowym deklem, bo nie wszystkie produkty mogą być w plastikowych butelkach. Oryginalny produkt z firmy Kulbacki, Varroa Killer. Zapraszam do współpracy, żeby twoje pszczoły były zdrowe. Zdrowe pszczoły, zdrowy miód. Do usłyszenia. Cześć koledzy. Kolego z Ameryki, tu masz twoje produkty. Kamikaze tu jest, ten naturalny doping, siła i działa i na potencję. Jeden dzień przed wkładaniem się daje i jeden dzień po locie, a jak są ciężkie loty, to już zacząć dwa dni przed wkładaniem. Na jedne karmienie. Wszystko tam jest opisane, plan, wszystko masz. Dwa razy masz tutaj ASCAPILARCOCCI. Tu masz ten Atlantis. Gratis. I do tego Varroa Killer do twoich amerykańskich pszczół. Zapraszam wszystkich hodowców na świecie do współpracy. Także i z Australii, i z Ameryki. Wysyłam non-stop na cały świat. Idzie powiedzieć najlepsze produkty na świecie. Takiego czegoś jeszcze nikt nigdy nie miał. Hodowcy są zafascynowane. Wszystko zapakujemy. Zaraz pójdzie do ciebie. Zaraz wyślę ci numer do śledzenia paczki i będziemy współpracować. This all goes now to America, to United States, to my friend. I have pigeon, I have beans, and he want only my products. Two ASCAPILARCOCCI, Kamikaze, Atlantic, and Varroa Killer. Best regards, Przemek from Germany. We ship to all parts of America, to Australia, and to worldwide my original products and racing pigeons. Kolego z Ameryki, twoja paczka wysłana. Zaraz wysyłam ci numer do śledzenia paczki. Do usłyszenia.
I będziemy w kontakcie. Jeżeli masz jakieś pytania, wyślij es em es a, ja tobie zadzwonię zawsze do Ameryki, obojętnie gdzie jesteś, na komórkę najlepiej. Lub do Kanady, jak jeżeli ktoś nas ogląda. Dzwonię na cały świat. Pozdrawiam i do usłyszenia. Produkty już poszły. Ciao. Pozdrowienia do New York. Koledzy z Ameryki, z całego świata. Ja sam hoduję pszczoły. Mam rodziny Buckfast, Ligustica, Carnica. Z całego świata. Mam Florida pszczoła, z Missouri pszczoła, z całego świata Im-, importuję pszczoły królo-, królewne to z mojej hodowli. Krzyżują się piękne kolory i dużo miodu. Do usłyszenia. Więcej informacji o moich produktach na telefon zero zero cztery dziewięć piętnaście jedenaście dwieście dziewięćdziesiąt piętnaście jedenaście lub wyślij es em es a, ja każdemu odzwaniam.